Z kolei palestyński prezydent Mahmoud Abbas zwrócił się do Ligi Arabskiej o zwołanie spotkania, aby przedyskutować propozycję Obamy.
Some basic. The first is that while Israel is prepared to make generous compromises for peace,
A w naszym studiu goście witam Aleksandrę Amal Maaytah z miesięcznika Stosunki Międzynarodowe. Witam w naszym studiu.
Dzień dobry.
Jest także Patryk Gorgol, z cen, z autor bloga Kącik Dyplomatyczny i z Koła Naukowego Dyplomacji i Prawa Uniwersytetu Warszawskiego.
Dzień dobry.
Mamy wypowiedź Baracka Obamy, która wyraźnie zbulwersowała i świat arabski, i Izrael.
I Izrael.
Jaki był cel prezydenta? Czy on się spodziewał tego, że wywołał taką, taką burzę, mówiąc, że Palestyna musi wrócić do granic sprzed sześćdziesiątego siódmego?
Jeśli mogę skomentować, to, to absolutnie wydaje mi się, że nie, że jego intencje były takie, żeby zaznaczyć, zaznaczyć rolę Stanów Zjednoczonych na nowo kreującej się mapie Bliskiego Wschodu, w tym nowym porządku politycznym Bliskiego Wschodu. I myślał, że, że robi dobrze, tak mi się wydaje, że intencje były jak najbardziej dobre, ale ta, ta przemowa różniła się zdecydowanie wydźwiękiem od przemowy w Kairze, chociażby z początku prezydentury, gdzie on kompletnie zmienił retorykę z poprzedniej administracji. Tu próbował utrzymać ją, jednocześnie podkreślając wagę Stanów Zjednoczonych na Bliskim Wschodzie, co przez Arabów zostało odebrane jako trochę taki neoimperializm, to znaczy on podkreślał to, że to Stany Zjednoczone będą pilnować procesu demokratyzacji, kiedy tak naprawdę przecież Stany Zjednoczone stanowiły w dużej mierze przeszkodę do tej demokratyzacji.
Czyli w sumie obie strony były oburzone.
Obie strony tak, były oburzone.
Dlaczego Izrael jest tak oburzony i tak przerażony słowami Baracka Obamy?
Ja mimo wszystko nie przeceniałbym roli tych słów Baracka Obamy. Dlaczego? Po pierwsze, te granice sześćdziesiątego siódmego roku to nie jest nic nowego. One się pojawiły po raz pierwszy w sześćdziesiątym siódmym roku przy okazji rezolucji dwieście czterdzieści dwa. One również były w latach dziewięćdziesiątych przy bardzo zaawansowanych negocjacjach Arafata z Ehudem Barakiem za czasów prezydenta Clintona. Ale co więcej, Barack Obama to jest jakiś zupełny wstęp, żeby tam doprowadzić do pokoju, to trzeba było po pierwsze skłonić obie, obie strony, żeby usiadły do stołu negocjacyjnego, tak? Czyli e, trzeba było nakłonić Izrael, żeby rozmawiał z Hamasem, a Hamas, żeby rozmawiał z Izraelem. Proszę, proszę mówić, że to nie jest najprostsze zadanie. Później trzeba było dogadać kwestię Jerozolimy i podziału. Jak wiadomo, są to miejsca święte zarówno dla religii, dla islamu, jak i dla, dla Żydów, tak? Poza tym jest kwestia, kwestia, no to są kwestie graniczne, o których mówiłem, kwestia osiedli. Pół miliona Żydów mieszka obecnie na, na terytorium zachodniego brzegu Jordanu, a to jest, jeśli porównując, jest to terytorium o wielkości mniej więcej połowy, połowy województwa mazowieckiego.
Pan tutaj wspomniał o Hamasie, że niewyobrażalnym jest, żeby Hamas y, rozmawiał z Izraelem, z rządem Izraela.
Mhm.
Mamy wypowiedź przedstawicieli Hamasu. Zamiast mnożyć kolejne slogany, tutaj a propos Obamy, Obama powinien podjąć konkretne działania w celu ochrony praw Palestyńczyków i narodu arabskiego. Niech przestanie mówić, zacznie działać, apeluje Hamas.
No, No, akurat w tym przypadku podzielam opinię Hamasu, chociażby dlatego, że, że ten fragment na temat właśnie granic sześćdziesiątego siódmego był sformułowany za pomocą czasownika powinno. Powinno, a nie musi. I, i bardzo delikatnie, bardzo tak nienatarczywie powiedziałabym i, i, i tak enigmatycznie dosyć.
Czyli bardzo delikatnie powiedział prezydent.
To znaczy chcemy, chcemy doprowadzić do pokoju, ale już nie jesteśmy, nie jesteśmy tym głównodowodzącym w tych relacjach między Izraelem a, a Palestyńczykami. Nie jesteśmy tym, który, który decyduje. Ja tak to zrozumiałam.
Proszę Państwa, ale jak wy sobie to wyobrażacie? Przywrócenie... Spójrzmy teraz realistycznie, że ktoś chciałby zrealizować ten, tą wizję Baracka Obamy, czyli przywrócić te granice sprzed sześćdziesiątego siódmego roku.
Mhm. Mhm.
Przecież tam są izraelskie osiedla. Ludzie mieszkają od wielu, wielu lat. Są pobudowane na zachodnim brzegu Jordanu. Wysiedlić kilkaset tysięcy ludzi.
Tak.
Są dwie kwestie, bo
No więc, więc chciałam tylko jedno zdanie powiedzieć. Właśnie dlatego, dlatego mi się to wydało na początku e, dosyć e, takie śmieszne, no, e, dlatego że on może takie rzeczy mówić, bo to jest dla Izraela absurdalne. To jest naprawdę e, obietnica e, gruszek na wierzbie e, i, i dlatego on, on to powiedział, bo jakby...
Obietnica dla Palestyńczyków, bo dla Izraelczyków to jest przerażenie.
Tak, dla Palestyńczyków, dlatego ja nie rozumiem i, i oburzenia i szoku Izraela, skoro dobrze wiedzą, że to się nigdy nie stanie.
Dwie, dwie kwestie. Pierwsza jest taka, że już kiedyś był premier Izraela, który ewakuował osiedla izraelskie, to był Ariel Sharon. W dwa tysiące piątym roku ewakuował strefy Gazy, tylko wtedy to było dziesięć tysięcy osadników, a nie, a nie pięćset.
No właśnie.
A, a druga rzecz jest taka, że w przyszłym roku mamy wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Z tego co pamiętam, to około siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć procent żydowskiego elektoratu głosowało na Baracka Obamę i przypuszczam, że prezydent Stanów Zjednoczonych nie, nie, nie pominie tego faktu i nie będzie prowadził polityki, no tak nazwę jej, antyizraelskiej. Żeby skłonić Izrael do ustępstw tak realnie, musiałby przyciąć trochę dotacji po prostu. A z drugiej strony rola, znaczy jeśli chodzi o rolę Stanów Zjednoczonych na Bliskim Wschodzie w tych negocjacjach, to już to nie jest rola państwa, które ma wielki autorytet, a jest to kwestia tego, że po pierwsze w dużej mierze finansuje Izrael, a w dużej mierze również finansuje autonomię palestyńską.
Tak.
I na tym opiera się siła negocjacyjna Stanów Zjednoczonych obecnie.
Mhm.
Ja odczytałem tak te słowa Baracka Obamy, że on tak naprawdę w tym procesie pokojowym na Bliskim Wschodzie upatruje też jakąś z tych kart, którymi będzie rozgrywał, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową w swojej kampanii wyborczej.
Tak, jak najbardziej.
Pytanie tylko, czy on postawił na dobrego od konia, bo tutaj y, premier Izraela Benjamin Netanyahu y, jest chyba człowiekiem, który raczej blokuje ten proces pokojowy.
Mhm.
Nie wiem, czy się zgodzicie ze mną.
Ja, ja ogólnie rzecz biorąc, no, zgodzę się, zgodzę się z tym poglądem, ale to też wynika z przesłanek politycznych, ponieważ elektorat premiera, a tak samo jego wicepremiera e, Liebermana, tak samo ministra spraw wewnętrznych z partii Szas, to jest e, partia żydowskich e, Sefaradyjczyków, One jak gdyby reprezentują tych osadników, tak?
No tak. <laughs>
Więc ja, trudno mi sobie wyobrazić, że, że w tym momencie premier mówi, no dobra, to my się wycofujemy, ponieważ było tak samo dla niego samobójstwo polityczne, tak? Więc jeżeli chcemy zrobić postęp w tych rozmowach, to pierwsze trzeba nakłonić Hamas, żeby uznał Izrael jako państwo i wyrzekł się terroryzmu, a po drugie należy, mówiąc wprost, należałoby zmienić rząd izraelski na, na nie wiem, koalicję Kadima, Partię Pracy.
Co jest niemożliwe. Nie, nie wyobrażamy sobie chyba, że Hamas uzna państwo Izrael.
Tak. A
To jest rzecz...
Znaczy nie, to jest dla mnie wyobrażalne, ale to muszą być poważne argumenty i poważne ustępstwa ze strony Izraela. Natomiast wracając do kwestii kampanii wyborczej, wydaje mi się, że Obama wcale sobie aż tak bardzo tego elektoratu e, e, żydowskiego e, nie odstraszył, dlatego że e, on w, tej, w tym przemówieniu podkreślał, że wszystko wokół się zmienia, ale poparcie dla zachowania bezpieczeństwa Izraela przez e, Stany Zjednoczone się nie zmienia. To jest kwestia, to jest element stały w ich polityce. W związku z tym e, e, to przemówienie e, moim zdaniem nie powinno wywoływać takiego zmartwienia w Izraelu.
Poza tym to już jest drugi przypadek, kiedy mamy rozbieżność pomiędzy rządem Izraela a Stanami Zjednoczonymi. I za pierwszym razem, kiedy Obama bardzo głośno nawoływał do powstrzymania budowy, rozbudowy osiedli, premier Netanyahu powiedział, że nie. Potem była wizyta w Waszyngtonie premiera Izraela. Panowie powtórzyli swoje stanowiska i który się wycofał polityk, Barack Obama zmienił zdanie.
Ja tylko przypomnę, że w Izraelu prasa wyraźnie pisze, że jedyny w tej chwili cel Netanyahu to powinno być uniemożliwienie ponownego wyboru Baracka Obamy właśnie.
A która gazeta?
Prasa izraelska, nie mamy wyszczególnionych.
Aha.
Mm.
Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Aleksandra Amal el-Maaytah i Patryk Gorgol byli naszymi gośćmi.
Dziękuję bardzo.
A my zmieniamy temat. Erupcja wulkanu.